Jeśli zaś chodzi o kwestię natury politycznej już, bo nieprawnej, zdaje się, jeżeli premier rządu polskiego wypowiada się w sprawach natury prawnej, to już jest bardziej sprawa o charakterze politycznym i też swoistym chyba naciskiem natury politycznej na, co do zasady, tak ustawa mówi, niezależną prokuraturę, ona taka powinna być. Mam wrażenie, że w przypadku tego postępowania o tej niezależności w żaden sposób nie może być mowy. Jest to przejaw działania natury politycznej, chyba charakterystyczny dla części tego środowiska, chęć realizacji politycznej zemsty przez ludzi, którzy częstokroć sami mają pewne rzeczy, powinniśmy mieć sami, powinni mieć sami sobie do zarzucenia, bo jeśli widzę, że ustami tej prokuratury jest osoba, która w dużej części odpowiada za kompromitację państwa polskiego w związku z przesłaniem reżimowi Aleksandra Łukaszenki za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej dokumentów, na podstawie których ścigany był Aleś Bialacki, noblista dzisiaj, laureat pokojowej Nagrody Nobla, to jeżeli takie osoby dzisiaj znajdują się na szczytach władzy w prokuraturze, to mam przekonanie, że ta prokuratura nie tylko działa w sposób nielegalny, ale działa także i w sposób upolityczniony i kompromitujący dla państwa polskiego.
Subskrybuj po więcej.